Potężna dwuminutowa modlitwa do krwi Jezusa Chrystusa. Witam wszystkich na tym kanale. Dzisiaj podzielę się dwuminutową modlitwą do krwi Jezusa. Jest to potężna modlitwa, która może pomóc Ci doświadczyć uzdrawiającej, oczyszczającej i przemieniającej mocy krwi Chrystusa. Modlitwa. Drogi Jezu, przychodzę dziś do Ciebie w imię Twojej drogocennej krwi. Dziękuję Ci, że umarłeś za mnie na krzyżu i przelałeś swoją krew za przebaczenie moich grzechów. Wierzę, że Twoja krew jest najpotężniejszą substancją we wszechświecie i proszę Cię, abyś dzisiaj uwolnił jej moc w moim życiu. Modlę się, aby krew Jezusa oczyściła mnie z wszelkiej nieprawości. Modlę się, aby uzdrowiła mnie ze wszystkich ran fizycznych, emocjonalnych i duchowych. Modlę się, aby krew Jezusa rozerwała łańcuchy wszelkich więzów i uzależnień, z którymi mogę się zmagać. Modlę się również, aby krew Jezusa przemieniła mnie na Twój obraz i podobieństwo. Modlę się, aby dała mi siłę do prowadzenia świętego i prawego życia. Modlę się, aby krew Jezusa napełniła mnie Twoją miłością, radością i pokojem. Dziękuję Ci, Jezu, za Twoją najdroższą krew. Kocham Cię i ufam Ci. Amen. Dziękuję, że dzisiaj modlicie się ze mną. Jeśli podobała Ci się ta modlitwa, daj kciuk w górę i zasubskrybuj ten kanał, aby uzyskać więcej treści opartych na wierze. Niech Cię Bóg błogosławi.